Witam wszystkich. Tutaj nowy nabytek. Tutaj jest stary nabytek. Tutaj jest dwumetrowa kosiarka Talexa. Rok 2017. A tutaj jest kosiarka Talexa rocznik 2022. Nie chce mi się tego tutaj, ale musicie mi uwierzyć, że 2022. No i na pierwszy rzut oka to jest praktycznie to samo. Zachwalali, że to jest bardzo dobra kosiarka, to samo co tamta. Troszeczkę jest usprawnień. Ale tak, popatrzcie sobie. Jeszcze raz. Waga, masa. Jeszcze poprawię. 604 kg, 2,8 metra. A tutaj masa 520 kg. Tylko 80 kg więcej, a metr prawie szersza. Ogólnie wszystkie profile są pocienione. Wał ten ma przepracowane, ten dogniatający, ten wał ma przepracowane około 600 hektarów. Może 500, może 600. I tylko wymieniam tutaj te łożyska. Wszystko chodzi tak jak należy. Tutaj przepracowane ma 20, może teraz 30 hektarów. Zobaczcie, co tutaj jest. Rurka cienkościenna. Ten cały wał 3-metrowy. Ja przenoszę sam bez najmniejszego problemu w rękach. Gdzie tam dwumetrowego muszę się bardzo dobrze zaprzeć, żeby go przenieść. To już jest jedna popelina. Druga popelina.
To pokażę Wam, jak wyglądają, może tu będzie widać. O, zobaczcie sobie, tam pod spodem jest tulejka, raczej jej część. Tak wygląda, nie wiem, z czego one są zrobione. Każda jedna, którą wymieniałem, bo mi tutaj uderzyłem w kamień, nóż pękł. Każda jedna jest tak wyrobiona, jak w tamtej starej, po całym sezonie 150 przykładowo hektarów skoszone noże i tulejki są w lepszym stanie, bo można jeszcze niektóre odzyskać, jak w tej po 20 godzinach. Tutaj, no to jest tutaj też troszeczkę dupy rozwiązanie. Takie łańcuszki. Wszystko pięknie, ładnie. Bo one się niekiedy przesuwają na jedną albo na drugą stronę. O tak, widzicie tam. Ale to można przymknąć na to oko. A tutaj po 20 hektarach zobaczcie sobie, jak wyglądają, jak tutaj wyglądają te osłonki. Więc jak one przepracują 100 hektarów, to podejrzewam, że one będą dotąd wytarte. No i aha, tam przekładnia, wszystko chodzi bez najmniejszego problemu. Tylko wymieniałem co roku paski. Raz wymieniałem dwa razy, bo za dużo tutaj napuściłem, pocisnąłem smaru i wyszło na koło i paski się spaliły od smaru. Tutaj, zaraz wam pokażę. Tutaj od razu z tego, bo tutaj jest łożysko i za tym łożyskiem jest pierścień uszczelniający, żeby ten olej stąd nie wyleciał na koło pasowe. Ale ta rura jest za duża w stosunku do pierścienia uszczelniającego. Musiałem ją wkleić drugi raz na silikonie i dopiero wszystko teraz jest w miarę szczelne, bo przed uruchomieniem, jak przywieźli mi, od razu olej się lał i no i trzeba było rozbierać jeszcze raz. Tutaj, widzicie, tam jest taki wentylatorek niby. Jest taki badziew, że jedna łopatka już mi odpadła i leżała tutaj na dole. No i to jest wszystko do przymknięcia oko. No bo to łopatka to może coś wpadło. Wszystko pięknie, ładnie.
I teraz najlepszy trik. W tej kosiarce łożyska są takie same, tutaj w wale. Tutaj. Tu i po drugiej stronie tam za kołem pasowym. I te łożyska na tym wale są od nowości. Mają przepracowane no około 500, 550, może 600 hektarów w porywach. I huczą, wiadomo, bo trochę już przepracowały, ale jeszcze działają. A tutaj po przepracowaniu 20 hektarów łożysko z tej strony zatarło się i rozleciało. No i dzwonię do serwisu, a pan mi wciska kit, że prawdopodobnie nie smarowałem kosiarki i chodziło na sucho. Gdzie kosiarki wiem, jak się smaruje, bo tamtą i tą smaruję tak samo. I no on mi wciska, że niestety to nie podlega gwarancji, ale przymknie na to oko i wyśle mi łożysko. No, niech już to będzie. Ale to mi się nie podoba, że albo one były nieposmarowane, bo ja kupiłem je w tą kosiarkę w tym roku w maju to jest na wiosnę, późną wiosnę, a ona od 2020 stała na placu pewnie i tam się napierdzieliło wilgoci, mało smaru było, zardzewiało i teraz jak dostała obrotów, łożysko się rozleciało. Na 99% jestem pewien, że tak było. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest przymykanie na tą otwór albo na ten otwór. Do trawy to nie ma w ogóle zastosowania. Do kukurydzy może tak. Do trawy zaraz się zalepi, zabije tutaj trawą i to nie kosi w ogóle, tylko paski cierpią. Tak, jeszcze ja tutaj sobie przypiąłem pasem. No na razie jest. Dokupiłem sobie te blachy i przedłużyłem, żeby wał trochę dogniatał, bo lepiej mi się to tak kosi. No ale dobra. Ten wał to jest w ogóle już jakaś porażka. No ale... No, jeszcze jedną rzecz mam.
Tutaj są korki z odpowietrzeniem. Tu i tu. No i tutaj jest korek. No i oczywiście panowie tak wkręcili go, bo to jest na stożek. Tutaj czym mocniej dokręcą, tym wiadomo, że tutaj ścianka w tym jest nie wiadomo jakiej grubości, chyba z 2 czy 3 mm. Oni wkręcili to na kleju, na chama. Przy odkręceniu, jak dolewałem oleju, oczywiście gwint tam zniknął. Musiałem to przegwintować i na teflonie dać, bo dupa zimna. Pan mówi, że to tak ma być, no i tak jest. No ale no, bardzo dziwne, że firma idzie w tą stronę. A, widzicie, jak to wygląda ten kątownik? On jest wygięty, ten płaskownik, on jest wygięty. To jest kolejny z jakichś nowych, nowatorskich rozwiązań, bo ten, widzicie profil, co jest w tym, jest prosty. Wystarczyłoby dać profil, a nie jakieś gówno. No ale to takie uwagi na przyszłość. Jedyna rzecz na plus, bo to trzeba przyznać, że na plus, jest ten ślizg w porównaniu do tamtego, bo się nie łapie tyle dziadostwa na niego i nie zabiera się trawa. Ale to już plusy i minusy, no. Będą mi niektórzy pisać, że to jest tak, jak powinno być, no i nie przetłumaczy im się. Na razie no działa. Większość teraz kosiłem tamtym, bo ten to więcej stał jak nie stał. A, jeszcze lepiej, bo tutaj zobaczcie, jak to było. Tu niby zabezpieczenie, a trzymało się dosłownie. Zobaczcie sobie. Nie wiem nawet, czemu tutaj lakier był. Trzymało się na słowo honoru. Uderzyło gdzieś chyba w coś i odpadło. O. Widzicie, tutaj jest zachlapane olejem. Też uszczelnienie chyba coś słabo trzyma. A tutaj zobaczymy, ile tam jest zachlapane. Czy jest coś zachlapane? O, dziwne, zobaczcie, nie jest nic zachlapane. Cud.
Cudowna kosiarka. Tamta i ta. Niby ta sama firma. Wszystko jest pięknie, ładnie. Byłem na targach, panowie mi mówili, że ta kosiarka do tego traktora jest za mała i żeby wziąć, wymienić ją, oni mi ją wymienią, ale tą na 3,2 metra dopłacę z 15 tysięcy i mogę zamienić. Mogą mi zamienić bez problemu. No tylko tyle, po co wypuszczają jakiś bubel, który powinien pracować, a nie pracuje. Jak miałem sprawdzone tą kosiarkę, myślałem, że będę zadowolony. Tak jak z tej, a tutaj troszeczkę się zdziwiłem. Choć może trzeba przyznać, no nie jest krytyczna, bo kosić kosi. No ale takie mankamenty, które jeżeli dalej będą się powtarzać, no to podejrzewam, że coraz mniej będą mieli klientów. Jeżeli będą iść na ilość, a nie jakość, bo tutaj jakość jest największą zaletą. Tutaj jest największą zaletą, a tutaj jest jakość, no trochę wadą, widzicie. Grubość, podejrzewam, 8 mm. A tutaj dziwnym trafem 10 mm. No cóż, nic się nie zrobi, trzeba żyć dalej. To jak na razie to by było na tyle. Na razie, cześć.